W zadaniu piątym mamy podane, że będziemy działać na prostokącie, dlatego taki prostokąt możemy sobie tutaj narysować jako rysunek pomocniczy. I mamy podane, że jeden z boków prostokąta o obwodzie sześciu centymetrów, dlatego to jest nasz obwód O B W równa się sześć centymetrów. Jeden z tych boków ma długość osiem milimetrów. Sobie podpiszemy, że ten ma osiem milimetrów, a więc ten naprzeciwko też ma osiem milimetrów. Pozostałych boków nie znamy, to jest bok X, my musimy go znaleźć, a docelowo chcemy znaleźć pole tego prostokąta, czyli P równa się znak zapytania. Rozpracujmy sobie ten obwód. Mamy już dwie różne jednostki, milimetry i centymetry, dlatego ten obwód sobie zamienię na sześćdziesiąt milimetrów, ponieważ pamiętamy, że jeden centymetr to jest dziesięć milimetrów, tam mamy sześć centymetrów, więc mnożymy razy sześć i mamy sześćdziesiąt. I obwód to jest dwa razy długość x tego szukanego boku plus dwa razy osiem milimetrów. To sześćdziesiąt będziemy sobie mogli podstawić pod nasz obwód. Dlatego sześćdziesiąt milimetrów równa się dwa razy x plus szesnaście milimetrów. Obustronnie odejmuję szesnaście milimetrów, ponieważ znakiem przeciwnym do plusa jest znak minus. I teraz będzie sześćdziesiąt milimetrów minus szesnaście milimetrów równa się samo dwa razy x zostanie, wynik z odejmowania czterdzieści cztery milimetry równa się dwa razy x obustronnie. I teraz będziemy dzielić przez dwa, ponieważ tu jest razy dwa, więc odwrotnością jest dzielenie przez dwa. czterdzieści cztery milimetry podzielić przez dwa równa się już samo x. Stąd wynik dwadzieścia dwa milimetry równa się x. Zmieniam sobie stronami, czyli x równa się dwadzieścia dwa milimetry. To jest długość naszego tego drugiego boku prostokąta. My dążymy tutaj do pola, a więc może tutaj zapiszemy. Pole to jest A razy B, taki jest wzór. Znamy wszystkie długości boków tego prostokąta. Mamy je wyrażone w milimetrach, dlatego możemy liczyć. A to będzie, niech będzie dwadzieścia dwa milimetry razy długość boku B osiem milimetrów, długość razy szerokość, prawda?
I zrobimy sobie sprytne mnożenie. dwadzieścia razy osiem, czyli dwa razy osiem to jest szesnaście i zero, czyli sto sześćdziesiąt, plus dwa razy osiem, czyli szesnaście, czyli to będzie sto sześćdziesiąt plus szesnaście, czyli sto siedemdziesiąt sześć i oczywiście wymiar milimetrów kwadratowych. Mamy odpowiedź.